Cześć kochani, dzień dobry, witamy serdecznie w Don't Starve Together z Gosią.
Cześć wszystkim, ptasior się złapał.
Śnieżyk. Ptasiu się złapał.
Pingwiny!
Pingwiny, śnieżyk sypie i my, kochani, lecimy z Gosią na morsy. Lecimy na morsy.
Lecimy na morsy. Mam jeszcze Asia te.
Co ja zrobiłam teraz? Czekajcie, bo ja se to, dodałam se to. Zaś mi tu po łocach ten śnieg, ja nic nie widzę, Gosia. Patrzcie, złapał nam się ptasiu. Aha, ja sobie miałam wziąć to. Muszę tu pilnować Willow, żeby ciepło jej w dupę było, słuchajcie, bo ona chyba nieco większe obrażenia od mrozu dostaje. Co? Nie jest to coś tam tak nie było?
No, wezmę sobie jeszcze to.
Coś tam było.
I Asia, i od razu jak co, to polujemy na morsy, nie?
No mówię, mówię, idziemy na morsy.
Na morsy, Boże, na te.
A, na koalefanty, tak. To lecimy, Gosia, chodź.
Kalifanty.
Idziemy na morsy i ten. I po drodze jak będzie gdzieś jakiś ślad, to będziemy... Gdzie my leci?
Tak.
Gdzie lecisz? Aha. Gdzie one są?
No lecę na morsy.
A tu są, dobra.
One są tutaj nad tą dziurą tam.
Ty, Gosia, a stań no na chwilę, patrz. Bo tu na górze, jak masz bagna, to z lewej strony jeszcze też jest coś nieodkryte, widzisz? I ja miałam to lecieć odkryć.
Tak. Tam też można wyjść.
No, ja miałam to lecieć odkryć, ale wtedy z tymi pająkami tam i poleciałam i... Bo może tam jakiś trupek będzie z laseczką albo coś, no nie wiem, nigdy nie...
Mhm. Albo może... O!
O! No to bier.
Morsy może.
Chodź, bo może będzie owca.
To ty byś musiała.
<laughs> A to ja musiała...
O, Asia, trawa jest. Podnieś trawę.
Bierę, zasadzimy.
A my to musimy dwa wytropić, nie?
No, ale dobra, ja ci ten tu potowarzyszę ci, bo jestem ciekawa, co wytropisz.
Aha, pingwiny wytropiłam.
Pingwiny wytropiłaś. A może znajdziemy zaraz jeszcze, ale to musisz najpierw ty ten.
Tak. Tak, musimy skończyć ten trop.
Dobra.
Dobrze, że jest dzień i jeszcze nie ma tego śniegu, bo kurde, Asia, właśnie musimy to szybko ogarnąć, bo wiesz, jak później się tropi w śniegu, kuźwa, nic nie będziemy widziały.
Mhm. Znaczy na śniegu najlepiej.
Ale wieczorem, Asia, jak to wszystko później się tak ten, to już nic nie widać.
A, no nie. Ty, czekaj, bo już nie widzę.
<gasps> Pieniek!
Widzisz gdzieś? To czekaj, ja idę po pieniek, a ty idź ten.
Ty, nie widzę.
Ja nie widzę.
Ja też nie, co się z nim stało?
Poobracaj sobie kamerkę. Nie, on tu...
Czekaj, on był tu.
Je, tu jest Gosia, chodź do mnie. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Dobra.
Zrobiłyśmy sobie czapale, także fantastycznie. Ty!
Gdzie?
Zniknął, Gosia! No tu był ślad, tu był ślad, ty.
Co ty gadasz? Ech, no trudno, słuchajcie.
Lecimy, chodźcie. Ale czemu on tak?
Idziemy na te morsy.
Ale tu powinnaś ty mieć wiadomość, że coś tam, że ci uciekł czy coś, nie?
No właśnie, ja nic nie mam, Asia.
Nie wiem, o co chodzi. Dobra, jeszcze znajdziemy, znajdziemy.
Podejrzane.
Lecimy na te morsy. O, jest, jest, jest! Ja go tu zza drzewa go bierę!
Jest.
Bierę go! Bierę go zza drzewa, Gosia! Bierę go! Bier mi psy! Bier mi psy!
No już!
<laughs> Czekaj, bo uciekam z tą dupą. Chodź tutaj. Patrzcie, i zwiał, a już go prawie miałam, no.
Dobra, psy mam, Asia, jak co?
Spoko, ja lecę tu za nim.
O, mamy kiełki, leć, leć.
Zablokuj się. O, mam go, mam go, mam go.
O, mamy niebieski kryształ.
Jest! Jest! Jest!
Serio?
Jest!
Wow.
I mam dmuchawkę na tego jak coś, na koalefanta. Kurde, a mamy jedną chyba w skrzynce jeszcze.
Tak.
Nie wzięłyśmy sobie.
Albo i lepiej.
No. Dobra, jedną mamy.
Dobra.
Czekaj, no to tu mamy te...
Super.
Kurde, trzeba by znaleźć jeszcze jakiś ślad. Słuchajcie, tak się rozglądam. Co to jest za dziura tutaj? Czy myśmy były w tej dziurze tu, Gosia?
Tak, na pewno byłeś. Asia, a ta dziura tam dosłownie ciut wyżej na tą małą sawannę prowadzi.
Aha.
Tak.
A ta? Czekajcie. Tak sobie wskoczę, bo nie byłam chyba tutaj.
O, czekaj, tu pięknie.
Ej, tu nie byłyśmy, bo tu... Ej, Gosia, patrz, wskakuj, chodź! Obczaimy se te rejony.
Czekaj.
Jak pięknie mnie wywaliła.
Ale czekaj, bo ja nie wiem, Asia, gdzie ty jesteś? Znaczy, gdzie była ta dziura?
Tu są morsy! Przepraszam, przepraszam.
To poczekaj!
Czekam na ciebie, zrobię ognicho.
Czekaj, Asia, w którą dziurę skoczyłaś, ty mi powiedz?
Na liściastym tym.
Dobra, dobra, lecę.
Wskakuj i zaraz tutaj w dół zejdź, ja tu mam ognisko, chodź. Bo mi się już...
Idź, idź, właśnie ja też, bo ja już zamarzam.
Ej, kamień!
Co?
Tak, kamień już mi się też ochłodził, wiesz? Chodź.
Mi też, mi też. Czekaj.
Zaraz na morsy wyskoczyłam. A chciałyśmy tu iść, nie?
Super!
Bo mówię, kurde, to jeszcze nie ten.
Tak, miałyśmy tam iść właśnie, bo mówimy, że tam jest nieodkryte i tam mogą być właśnie morsy.
Mamy, słuchajcie, jeden ten. I tutaj do mnie chodź. Już się otworzyła, widzę, także będziesz wyskakiwać zaraz.
Dobrze, dobrze.
O, i chodź na dół tutaj. I tam na górze mamy zaraz morsiki, tylko się rozgrzejmy.
Czekaj, już patrzę.
Jesteś głodna? Mam mięsko tu, jak będziesz chciała. Mam już.
Ej, a wiesz, że tu może być więcej?
Wiem.
Kurde.
Wiem. Wiecie co? Gosia tam ma coś do żarcia, to ja sobie też zrobię. O. No nie wiem, Gosia, lecimy? Podgrzana w miarę?
Czekaj chwilę, czekaj.
Dobrze. Ale wyskoczyłam fajnie. Spoko.
Super, wyskoczyłaś.
Ej, 11 trawy mam, kurde.
Dobra, to chodź, bo wiesz co, zaraz będzie noc.
Lecimy. Ej, czekaj.
O! Patrz, co tu jest, Asia.
Hello? Widziałam, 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 ale wiesz co, tu widziałam od razu te i mówię, poczekam, poczekam.
Leć na morsa. Lej go tam.
No chciałam go właśnie, kurde, ale zaś mi spitala, wiesz? Zaraz go dorwę.
Dobra. Ja tu pozbieram ten.
Dawaj roga, dawaj roga! Nie dał Gosia. Nie dał, dał dmuchawku.
No.
Ale ja się tu rozejrzymy się, bo może...
Tak, ja też idę, bo tu może jeszcze gdzieś coś będzie. A czemu to jest tak na sawannie dziwnie?
Za... No nie wiem, tu jest trochę sawany, tam jest trochę kamienia. Wiecie co, wezmę jeszcze tutaj ten... Jagody.
O, jest trupek, ale oczywiście nie z tym. Jakieś kamienie tylko. Są!
Idę!
Czeka na mnie! Zaraz będzie noc, zaraz będzie ciemno. Czekaj, gdzie ty jesteś? Tu jesteś. To... Ej, pełnia! Nie, myślałam.
O kurde.
Ty, bereta mam!
Jeszcze tu jest Asia.
Bereta mam, ale beret wypadł z pierwszego czy z drugiego, bo nie wiem.
Kurde no.
A ty już lejesz?
On mnie tutaj, ja podeszłam i one mylałem, ale wiesz co, tu jest jeszcze ptak.
Aha. Czekaj, idę. No to lej, jak masz okazję, to lej, nie?
Ptak.
Dobra, chodź tu. No atakuj, kuźwa! Bierzemy go.
Mhm.
Tu mogą być jeszcze, Gosia. Mamy go, mamy go.
Dobra.
No nie.
Nie ma, no.
Jest? Nie, mięso.
Nie.
Dmuchawka.
Jest dmuchawka.
Chodź, jeszcze szukamy, chodź. O Jezu.
Kurczę, ale dobra, bo mamy w sumie 3.
3. I to fajnie tak, wiesz, tam sobie zaraz zobaczymy za parę dni koło siebie.
Super.
Później wskoczymy se tu w tę dziurę i będzie gites, myślę.
Ja tu jeszcze pozbieram te kły.
Ja jeszcze patrzę, bo mogą być chyba 4, co? Nie jest tak, że 4 to najwięcej? Nie wiem w sumie.
O Jezu, ptak mnie goni. Głupi czy jaki?
Tu jeszcze tak patrzę. Czy tu czasem... Czekajcie, co tu jest? Tu są krzaki jakieś. Okej.
Kurde, no, zamarzam. Ja muszę sobie ognisko zrobić.
Gosia, ty strasznie szybko zamarzasz, ty.
No, bardzo szybko.
A czemu tak, kurde?
Nie wiem.
Czekaj, raz, dwa i tam mamy 3. A masz? A ja nie mam kurtki też założonej. A bo my nie mamy przecież kurtek.
Nie mam. Nie, nie mamy. Musimy wytropić, nie?
Mhm.
Właśnie nie mamy.
Jeszcze tak przylecę, bo może jeszcze coś tu będzie ciekawego, ale ani tutaj nie ma tych bawołów. Nie widzę.
Bo tam są koło nas te bawoły, nie? Więc...
Mhm, to chyba tyle.
I na tej malutkiej też tam chyba są ze dwa, więc myślę, że już wiesz.
Więcej nie będzie, bo to dwa... Wiecie co?
Chyba nie, chyba nie.
Wezmę sobie...
Ale super, że mamy te morsy.
Słuchaj, ta od Morsa czapka, ona daje poczytalność i ona też chyba grzeje, prawda?
Tak. Chyba tak, chyba tak. No, no, no.
Ktoś tam nam właśnie... Patrzcie, ja nie mam trawy, jeszcze o tym mówiłam i łażę po tej sawannie i zamiast se zbierać, nie? Ojojoj. A czy ty masz berecik chociaż?
Jaki berecik?
Nie masz berecika? Nie wypadł ci berecik tam też, nie? Z tego...
Nie. Nic, strzałka Asia, kuźwa.
Strzałka. Dobra, zaraz to ten zobaczymy. Ja jeszcze tutaj latam, bo nie wiem, czy tu jeszcze gdzieś...
No ja też tu idę jeszcze zobaczyć. Bo kurde, no.
Będę sobie musiała o.
Wątpię, ale no cóż. Właśnie nie wiem, czy 3 czy 4 te morsy mogą być? Nie pamiętam.
Też nie wiem. Ale kiedyś miałyśmy chyba 4, Gosia, tak koło siebie, nie było tak? Jedną taką miałyśmy mapkę, kurde.
Może. Powiem ci, że nie pamiętam już, Asia.
<clears throat>
Jak to było? Mam prezencik. W ogóle te pająki noszę przy sobie, muszę je postawić tam.
O, jest trupek. Z drewnem.
Co?
Z drewnem i z łopatą.
A, no super. <chuckles> To teraz ja powinnam właśnie znaleźć trupkę z laską, kurde, nie?
Tak, dokładnie. Czekaj, zerknę jeszcze na ten.
No ale nic, mamy 3, więc myślę, że wyleci z któregoś, nie? Prędzej czy później.
Też myślę, tak. I musimy tego pilnować, Gosia, nie?
Tak. Co 3 dni chyba, nie?
Tak. Gosia jest!
Co?
Come on! Mam jeszcze jednego morsa, come on!
Come on, come on.
Come on, come on, come on. Jadę w niego, Gosia.
To lej go tam.
Jadę. Jest! Beret! Chyba. Ej, czekaj, bo mnie zamroził.
O.
Bo nie widzę teraz. Pomroziły mnie w cholerę.
<chuckles>
Nie ma. Słuchajcie, ten... Ej, ale beret wypadł, nie? Nie, nie wypadł beret.
<chuckles> On tak specjalnie znika później.
Nie, bo to tak wygląda czasem, że... Ta. Nie ma, słuchajcie. Ty, ale to zobacz, mamy 4, Gosia.
Super. To czyli mogą być 4.
Czekajcie, mogę coś jeszcze tu użyć, bo chciałabym wziąć...
<chuckles>
Tę łopatę wyrzucę i wezmę, wiecie co, wezmę kły, bo to będziemy szyły sobie, a to jedno mięso to tam.
Aha, bo ja nie mam zbroi w ogóle. Jak to się stało? Przecież ja robiłam, już mi się skończyła ta zbroja?
O, la.
Przy tych morsach chyba mi się skończyła. Kurde, Asia, bo wiesz co?
To chodź, ja ci zrobię, bo ja mam dużo drewna.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem, bo się ogrzewam się w prawo, Gosia, dosłownie w prawo od ciebie teraz. Na prawo biegnij.
Biegnę, biegnę.
A ja mam mięso tutaj z potwora, to ja bym wzięła tutaj do staka przecież.
Bo powiem ci, że... O, tu zresztą prowadzę kolegę.
No właśnie, aha.
<laughs>
No to może go... To chodź, jak przyjdzie, to go se tu załatwimy zaraz.
No, tylko że ja nie mam zbroi. Czekaj, muszę chociaż sobie kask założyć. O ty.
Ej, no, lej go. Dobra, weź sobie mięsko.
Dobra, ja mam tu... A nie, nie mam, ale wezmę, wiesz?
A ja mam jak coś, ale weź, weź, ja mam 2 jeszcze.
Wezmę, wezmę. Masz tu, Asia, kły, bo ty chyba miałaś.
Mam kły, tak. Mam też z potwora, Gosia, jak coś.
Ja wezmę.
Mam dmuchawki 3. No i...
A zobacz, czy masz tę dmuchawkę.
No 4 teraz mam. A ty nie chcesz? Chodź no, weź sobie, bo może...
Patrz, co mam.
Ej, jajo znowu. <laughs> Weź sobie chociaż jedną... Albo... Nie, kuźwa, czekaj. A jak się tym walczy w ogóle, Gosia? Bo to po prostu...
A, idzie pająk.
Aha, tak.
Zrobiłaś mi aż... A, bo czekaj, może mi starczy.
Ej, no zjadł nam jajo!
Dobra, starczy. <gasps> No co? No jak? <chuckles> No, ja tutaj zbroję robię. No dwa!
Ej, plecami do jajka zjadł!
No chyba żart!
Ej, bo ja się zaczęłam tu tymi dmuchawkami. Mówię, jak to z tą dmuchawką? Jak to?
A ja sobie zbroję robiłam. O nie!
Kuźwa.
Tam jest jeszcze jedno.
Zjadł nam jajo.
Spokojnie.
A zostaw to jajo już w spokoju.
Ja chcę jajo!
<laughs> Co, Gosia, buszujemy tutaj i ten.
W końcu kiedyś chcę. Wychodzę.
Buszujemy i czekamy na te? Na morsy, czy...
Na co? Nie, nie chyba. Ja, to wiesz co, chociaż pozwiedzamy, nie? Co tutaj jest ciekawego.
No, trzeba by, czekaj. Tu są jakieś pająki właśnie.
Są, są.
Dobra. Pajęczynka jak najbardziej, mile widziana. Jelitko może być. Aha, bo ja nie mam tego, to się... Czekajcie, uleczymy się trochę. No dobra. Gdzie Gosia poleciała? A tu jeszcze nie widziałyśmy tych rejonów. Chodźcie się przelecimy tak. Kurde, bo ja nie wiem, co ile one, co dwa czy co trzy? Gosia, tu jest podwójny, ale na razie.
Mam jajo. <laughs>
Zaś idzie sobie jaj. To pilnuj, żeby tam zaś jakiś pająk nie wsunął. Tak bezczelnie. Ja mówię, co on tu idzie? I mówię, idę go zaraz, ja mówię, idę go zaraz lać, nie?
Zaraz się nie będę tu wykładać. <chuckles>
Ja patrzę, a on chłyp, jajeczko.
No i spoko. <chuckles>
A ta plecami obrócona, nie? <laughs> Se robi tam zbroję.
Bo ja zbroję sobie robiłam, kurde.
Sztrugała, sztrugo se zbroja, a ta... <laughs>
<laughs> No, nie wiem, że taka ucieszona, że jajo mam, a tu pyk. No, długo cię pocieszyłam w ogóle.
Jaki bezczelny, ale nie? Przylazł skądś, cholera wie skąd. Lód musimy sobie wziąć, ale to zaraz.
Mhm.
Kurde, nie ma tu żadnego śladu, słuchajcie.
Właśnie ślad, Asia. My musimy tropić.
No. Musimy tropić. To chodźcie tu chociaż tak może trochę porozglądamy właśnie w tym czasie i poczekamy jeszcze na te kurde morsy.
<clears throat> Tylko że ja będę miała problem z jedzeniem.
No ta, ja mam jeszcze jedno mięso jak coś, Gosia. Albo chodź wrócimy.
No mam z potwora jak coś, więc...
Ja też mam. Chodź wrócimy, poogarniamy się tam. Ja bym poodkładała te rzeczy, bo ja już nie mam w ogóle miejsca, ci powiem.
Też myślę, że chyba wrócimy, wiesz?
A nie mamy jakoś specjalnie daleko, tylko dziura, pyk, pyk i już. Lecimy, Gosia, chodź, bo tu już w sumie odkryłyśmy całe.
W sumie.
No, także możemy lecieć, chodź.
Dobra.
Wrócimy sobie.
Ale super, mamy 4 morsy.
No, zajebiście, nie?
Fajnie.
Bardzo fajnie. No i spoko. I też nie jest jakoś, słuchajcie, trudny tutaj dostęp, bo fajnie dziurą można skoczyć. Wezmę jeszcze tu jagody.
Tak.
Weźmiemy się, ogarniemy, zjemy sobie coś i sobie tu po prostu przyjdziemy.
Bardzo dobrze.
To akurat tak myślę będzie. Zejdzie nam ze 2 dni. O, ile tu jest świetlików, ja pierniczę. Tu jeszcze też mamy trochę nieodkryte, trzeba by tu przelecieć, może będzie jakiś trupek.
No.
No dobra, lecimy, słuchajcie.
Czekaj, skoczę tu.
Ile tu jest świetlików, Gosia?
Ło, no bo to jest ten liściasty. Kurczę.
Masakra. A ja już też mi się kask kończy, ale wiesz co tam mamy? A ja nie wiem, czy one nam już nie zgniły nawet te kulki.
Ej, możliwe.
No zobaczymy. Ja mam 2 świetliki jak coś.
To nic, to się wybierzemy najwyżej jeszcze.
Tak, do jaskiń sobie skoczymy, nie? Na farm.
Pingwiny tu śpią.
No, widziałam, widziałam, widziałam.
Wywalone. Na plecach.
O, Gosia, jest ten.
Czem?
Meteory lecą.
A.
Uwaga.
Dobra. Jak mój kask? No, ja mam 60%. Mam w ogóle ten, 2 niebieskie kryształy. Będzie można później różdżki zrobić.
O, fajnie, fajnie.
A, też mówili Asia nam tam w komentarzach, że
No.
doszły takie różdżki, gdzie możemy właśnie sobie jakby zmieniać skiny na rzeczach.
O, ale na rzeczach?
No.
Jak na rzeczach skiny sobie zmienię?
Tak. No na przykład mamy teraz kask, to sobie możemy zmienić na inny, wiesz, skin.
A, ale no to świetnie. Ale to świetna sprawa.
No, właśnie musimy to luknąć, bo ja tego jeszcze nie robiłam.
Superowa sprawa by była, no. Rewelacja.
No.
Czekajcie, wezmę tak. Ten zrobił kupacze.
Nie, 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 co ty robisz? Halo, gdzie jest ten mój... Tu.
Czekajcie, się zagrzeję chwilę. I teraz tak. Zaraz sobie zrobię, słuchajcie, laseczkę. Gdzie ja dawałam kupy od Glomera, bo nie wiem.
No.
Gdzieś tu wkładałam, ale... No otwórz, halo. Coś się przycięła. Dziołcha. Bo tu? Nie wiem, słuchajcie, gdzie są te
Jagody się psują już.
pajęczyny jakieś. Tu są kieły. To zostawię.
Asia, ja muszę w ogóle gdzieś położyć
Co?
te pająki. Bo mam przecież dwa kokony.
To czekaj, no. Jakbyśmy... Fajnie by było sobie położyć na przykład przy królikach, nie? Bo by nam się lały wtedy.
Boże, jakieś gacie paskudne.
Przy królikach, ale jeszcze królików nie mamy w sumie.
No to dobra, to na razie odłożę w sumie. Później jak właśnie będziemy miały króliki, to najwyżej.
Sobie gdzieś tam zrobimy taką, nie?
Mhm.
Mięso też nam tutaj, Gosia. Czekaj, dam temu ptaszkowi może też. Tu przepiekę. Chodź no tu, masz.
Czekaj, jeszcze tutaj też mam.
Dobra, tu jest żółte, trzeba przepiec je. Psuje nam się to, kurde, wszystko. Żryj! Zazryć! <laughs>
Złe. Ale wiesz.
Zaś te jajo, kuźwa, przywlokła ze sobą te jajca.
Moje jajo! <laughs> Ja chcę jajo. Ja je w końcu wyhoduję. Zobacz, o kurde, dziennie zje kładę.
Tak, potem zginiemy marnie, słuchajcie.
Ja je wyhoduję i koniec.
Dobrze, tak zrób. Czekajcie, tak, tak.
Tak zrobię.
Kurde, wypełniacze nam się kończą. Ale tu mamy na krzakach, trzeba to wszystko zgarnąć.
Właśnie trzeba by Asia zebrać.
Tak. Czekaj, to, a tu jeszcze trawa. A ta trawa nie jest nawieziona w ogóle i ona, wiesz, no właśnie.
No nie, nie, ja nawiozłam tylko krzaczki, no bo nie było tyle.
Tak, i ja miałam zrobić sobie, słuchajcie, lasencjusze. I ja chcę tą srającą pyłkiem. Tą chcę kozią, oczywiście, że tak.
Asia, chodź tu szybko! Tam musi być jagoda.
Idę.
Jednak to nie działa na nie.
Musi być jagoda.
Tak.
No.
Szybko do góry!
Ożeż ty. No chcę go, chcę go.
No leć! <laughs> No patrz, no a czemu ona nie chce F-ką zaatakować go?
Czekaj, zrobimy inaczej. Ja szybko tu Asia zmienię.
Muszę go kurde klikać. Bier go. Ale tamten mi teraz będzie... Ach, weź tam szybko zbieraj. No tutaj przegonić go jedynie mogę. Chodź tu.
Dobra, idą już, Asia.
Nie, trzeba dać jagodę. Daj jagódkę tam.
Już dałam, dałam, dałam.
A, dałaś. O, i już. I on też przyjdzie za chwilę. Patrz, to mięso tu wleciało.
No, gdzie jest ten drugi?
Tam poleciał na dół, ale ja myślę, że on zaraz ten... Chodź tutaj. Zamknij. Że on tu przyleci po to, wiesz? Zaraz se przyjdzie. O, idzie chyba, wiesz?
Kurde.
Nawet czekaj, to zaraz go... Idziesz?
Schował się, bo wieczór, nie?
Schował się do krzaka, dobra.
No nic, trudno, dobra, to ja to zabiorę.
Jednak musi być ten, jak jagoda, no. Cóż mamy, Gosia? Jakieś gacie chamskie, dobra. Czekajcie, tu se wezmę.
Mam jeszcze... Ja też gacie, kuźwa, dostałam.
Se zjem.
A czemu żeś jajek nie pozbierała?
Właśnie, zapomniałam, wiesz? Ej, Jezu, czerwone kulki, Gosia. Czekaj. A to będzie zgnilizna.
O kurde, to szybko.
Szybko jeszcze ładuję. Trzymaj, załaduj jeszcze szybciutko. Resztką. Czekajcie, weźmiemy tak. Lód! Ja idę po lód. Przecież my tu, kurde, cały czas ten... Bierzemy te jagody, a przecież lód musimy sobie do gara dawać. Czekajcie, tak. Tu mam to, tu mam to i teraz tak. Coś jeszcze mogę odłożyć? Chyba nie, nie. Tego misia mam, ale tego misia to ja sobie zostawię, bo on mi się może tam gdzieś, słuchajcie.
Posuń dupę!
Już, już.
Dupę posuń!
Ej, a gdzie masz to jajo?
No właśnie kładę.
A, jest tu. <clears throat> I teraz tak. Gdzie jest lód? Tu jest lód. Chodźcie, idziemy po ten lód.
W sumie tak, można by pozbierać, nie?
A tu jeszcze jest kupa, wezmę.
Bo to na wypełniacze nam się przyda. Aha, tylko że ja nie mam tego.
Tak, dokładnie. A tu, ej, a one tutaj na tej wieży są. Gosia, zobacz to.
Czekaj, idę, idę już.
Czekaj, wrąbiesz ty w tę wieżę, jak ja tutaj będę...
Moment.
Czekaj. Pa, on w pingwiny, uwaga, on w pingwiny poszedł.
<gasps>
Uwaga. Załatwią go chyba.
Aha.
Gdzie on jest? Ej, bo on nam do obozu.
Poszedł chyba.
Dobra, leci tu, żeby on nam do obozu, kurde, wiesz.
Jajka podbieram, <laughs> bo one są, widzę, oszołomione i nie wiedzą, co się dzieje.
Czekaj. Kurde, głupi. Akurat tu się musiałeś ten...
O!
Dobra, bo on nam ten lód właśnie, o to mi <laughs> chodziło, wiesz.
Tak, tak, tak.
Patrz, te pingwiny go załatwią za... Mięso jakieś tam poszło.
Tak.
Dobra, jajko. Okej. Jajko. Uwaga, uwaga.
Leci, leci.
Dobra, już ogarnij dupę tam, gościu. <laughs> Ogarnij tam dupę. Jeszcze trochę lodu tam zostało, ale okej.
Dobra.
Dobra. Czekaj, damy tu.
Daj Asia do tego lód, jakby co.
No, tu chyba trzeba. Tylko, że tu, wiesz co, albo tutaj.
Jajka.
A, dobra, tutaj damy.
I tu są jajka, nie?
Ja to sobie zmienię.
No okej. No właśnie chciałam to zrobić.
Czekaj, dokładam, dokładam.
No, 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 spoko.
O.
Dobra, kochani, ale my się z wami będziemy żegnać.
Okej.
Jak najbardziej z Gosią polecimy na te morsy. Ja nie wiem, czy teraz, Gosia?
Tak.
Będą już? Chyba jeszcze nie, nie?
Jeszcze, jeszcze. Jeden dzień chyba.
Także my się tu ogarniamy ładnie i będziemy, słuchajcie, na morsiki ładnie ten.
Idzie łapa! Gdzie tu idziesz?
Idzie łapa wstrętna.
Wypadł mi stąd.
Czekajcie, tak zrobimy, bo ja z tym beretem latam. Tu wstawię szybko jeszcze coś.
Znowu idzie. Ty, Asia, bo wiesz co, ja bym musiała iść do namiotu.
Leć! Idź, idź, bo ty masz, nie?
Teraz tak patrzę.
Chyba z poczytalnością.
Pilnuj mojego jaja! <laughs> Idzie łapa, idzie łapa.
Pilnuję, pilnuję. Czekaj, ta łapa. Idź. Idź, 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 idź.
Ja wyhoduję to jajo, mówię wam. Zobaczycie i później ten ptak nas będzie dziobał.
Wyhoduję jajo i nas później tu tak. I będzie nas, i nas <laughs> zeżre, kurwa.
No to nic, ale wyhoduję, bo tamta by zeżarła. Przecież.
No, to prawda.
Jakby się wykluł. No.
Zadziobałaby paskuda. Dobra, kochani, to trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia już wkrótce u Gosi. Pa, pa!
Pa, pa.